Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Oszustwa w świecie motoryzacji stają się coraz częstsze, a A C I od dawna zadaje pytania o to, jak powstrzymać niepowstrzymany P D tak zwanych oszustów i jak ograniczyć na przykład manipulację licznikami kilometrów lub rynek fałszywych części zamiennych. Czym jest dokumentacja cyfrowa? Obecnie ANSA odnotowuje straty ekonomiczne w sektorze samochodów używanych w wysokości ponad pięciu milionów euro, a coraz częściej udowadnia się, że straty T S A spowodowane bardzo częstymi manipulacjami liczników przebiegu przez sprzedawców w momencie sprzedaży. Aby móc uzyskać znacznie wyższy dochód z używanego samochodu niż jego rzeczywista wartość. W tym momencie A C I, Automobile Club d'Italia, we współpracy z E Y, Ernst and Young, postanowił znaleźć rozwiązanie tego zjawiska. I niedawno opracował cyfrowa dokumentację pojazdu, ogłaszając ANSA nowe funkcje tego bardzo przydatnego narzędzia, aby zapobiec manipulacjom przy odometrach wewnątrz samochodów i poświadczyć rzeczywiste prace konserwacyjne przeprowadzone w pojeździe. Usługa ta opiera się na technologii blockchain i wykorzystuje zaszyfrowane i połaczone dane do stworzenia wirtualnej infrastruktury, w której przechowywane są wszystkie informacje o rzeczywistym cyklu życia samochodu. Wszystko to będzie dostępne dla właściciela samochodu za pośrednictwem prostego odczytu w tej samej aplikacji A C I, A C I Space, w której jest on zobowiązany do wprowadzenia danych swojego pojazdu, ale pod warunkiem ich certyfikacji, oprócz liczb dotyczących kilometrów faktycznie przejechanych przez samochód, można również dodać certyfikaty własności, opłacone winiety, zaświadczenia o ubezpieczeniu i tak dalej. W przypadku sprzedaży używanego samochodu, osoba trzecia żądająca informacji o pojeździe może również poprosić o wgląd do tych samych danych za pośrednictwem aplikacji, a właściciel może wyrazić zgodę na wgląd, umożliwiając w ten sposób poświadczenie stanu swojego używanego samochodu na sprzedaż. Zgoda jest oczywiście wymagana i obowiązkowa ze względu na przepisy dotyczące prywatności. Czym jest technologia blockchain? Technologia blockchain to technologia uważana za posiadającą potencjał, rozwijająca się w ogromnym tempie pomimo tego, że powstała niedawno i stworzona przez hipotetyczny zespół znany jedynie pod pseudonimem Satoshi Nakamoto, ale którego prawdziwej tożsamości nikt nie zna. Jest to prawdziwa cyfrowa księga, w której znajdują się różne wirtualne informacje. Dane te, zapisane przez poszczególnych użytkowników, nie są jednak fizycznie obecne dla nikogo, a zatem nie można ich zmienić ani manipulować nimi w późniejszym terminie lub zrak innych osób. Dlatego też cyfrowy system D A C I jest gwarancja prawdziwości zawartych w nim informacji na temat oferowanego do sprzedaży lub kupna używanego samochodu. Posted in praktyczne poradniki a WordPress Commenter Hello World.